Czy tam był typ? Co to było? Coś mi tam przebiegło. Dobra, to co? W którą mańkę? W tamtą? Tam pamiętam, że ludzi w ogóle nie ma.
E, na pustynię, tak mówiłeś, nie?
Aha, tylko tam nie ma ludzi w ogóle, wcale zero.
Tak mówiłeś.
Ale o, tam może być śmieszne miejsce, chodź. Gorzej jak spotkamy kogoś z bronią. Czekaj, bardziej w lewo chyba. Tu jest trochę tych budowli. Tu jest ten jeleń. Leżeć. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. A tam wiel... Co to jest? Za wielka chata? Z patyków. Ktoś, ktoś miał plan. I na tym się skończyło.
E. Coś tu chciał zrobić, nie wiem co to jest.
Aha. Mur chiński.
Oto i tą małą chatkę otoczyć, nie? Popatrz, drewnianą. <laughs>
<laughs> Let's go. What the fuck? Co to jest?
A czekaj, strzelać można?
Tak, można.
Mogę strzelać.
O Jezus. Hop. Zaraz z wieży heada wyrwę i będzie. Come on, come on.
O! Takie fajne było miejsce. Aha, no kurde, okej.
No.
No tak.
<laughs> Dlatego tak płasko. Die, bitch. Bierz ciężarówkę. Bo ja tak a little bit dehydrated.
O.
O, kaktusy.
Mam dam ci. O kurwa.
O chuj! Oberwałem.
Skąd?
Nie wiem. O chuj, obok.
O, dobra, dobra, jedźmy tam. Bolt, bolt chyba. Na dachu, na dachu dwóch, czy jeden.
Skała, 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 skała. Tu, chodź, tu, tu, tu. A dobra, ty jesteś lepiej ukryty. Oni cię widzą przez krzaki, uważaj. Strzelają do ciebie, uważaj.
O kurwa.
Tu jestem. Nie biegnij prosto. I co my mamy zrobić teraz?
Zatrzymaj za sekundę, wiesz, nie cofniecie.
W którą stronę?
Nicioły mają.
Wiem, czułem.
Nie wiem, może biegniemy do twojej starej chatki?
To pobiegniemy zaraz. Dobra, dawaj. Dobra, przerwa.
Mam ci mięska, chcesz łap?
Nie, nie, ja mam osiemdziesiąt osiem H P już. Dobra, jedno możesz rzucić.
Dobra, jedno to jedno. Ale tak, y, biegniemy tak na nich, nie?
Ale jak drogą będziemy biegli, to ten nie będzie mądry.
No zobacz, po prawej gość jest.
No właśnie. <laughs> O, skrzynka. Łuki, strzały.
Co jest w podziemiach? Lol, to jest twoje? Aha.
No. Kurde, przeszliśmy przez wodę i się nie napiłem. O Jezu, jak go skrzywiło.
O. Tego poskręcało, patrz, patrz jak go poskręcało.
No.
Następny koń. Ty patrz, następny koń. Okej.
O, niedźwiadek.
O, dawaj go, drewno.
Jebać, chodź do warehouse'a, chodź. O, jak miło.
Żarcie?
Piciu.
O, skrzyneczka jedna. Dobra, tu się respi i tu się respi.
I tu, no, dwie skrzyneczki.
O.
O chuj! Bolt.
To.
Tam skąd przyszliśmy.
Łap, łap, żarty.
Dobra, rób bandaże. Widzę go. Uważaj.
No i gdzie biegniemy?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Żarcie, masz żarcie, łap, żarcie.
Ja mam, mam, mam. Dobra, wiesz co? Dobra, lecimy, chodź. Nie wiem, czy nas zauważył. O.
Skrzynia, skrzynia jest. O, strzela się z kimś.
O, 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 o. Komuś z tego wgrzmocę.
A tutaj, ej, dziura jest. Chodź.
Nie. Ale śmieszna, to jest jaskinia? A nie, nie, to nie jest jaskinia, ale zajebiście to wygląda, zobacz.
To jest masakra. A cave.
<laughs> Ej, lol.
Ach, te cave'y, nie?
Zobacz.
Ty.
Mistrzostwo.
Ojej. Skrzynia. What the fuck?
Nie wiem, jak to działa.
Chodź tu zobaczyć! Chodź tu zobaczyć! Patrz.
Skrzynka, uwaga, co w niej? Aha!
Jakby jeszcze tą skrzynkę w krzaku postawił to obok. Dobra, widzę gościa, widzę gościa, widzę gościa, chodź, widzę gościa.
Tym... sto pięćdziesiąt ludzi.
Widzisz tam przy samochodzie? Dobra, dawaj za nim, chodź. Golos. Ale ja mam zeza. Nie.
Ja ci się pierdolę.
Dzięki za te armor, kurwa. Przydadzą się do mojej broni przyszłej, którą cię zabiję. <laughs> O kurwa, nawet jeszcze przyjaciela przyprowadziłeś. Też ma takiego chujowego aima? <laughs> Chyba kurwa tak. <laughs>
What?
<laughs>
Trafiłem go?
Ale gadał śmiesznie. Jakbyśmy zaczęli z nim gadać nawet, to zaraz by coś wyciągnął i nam wyjebał i by było po nas. <laughs>
Tak, tak, tak.
Chodź, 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 typy.
No co ja ci, gdzie mam iść?
Okej, łuk, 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 kurwa, nie mam dziesięciu jeszcze. Idę go zajebać, chodź. Masz dzidę? Dam ci dzidę. Dawaj, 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 dawaj. Widzi nas. Nie, nie widzi, biegnie do nas. O kurwa!
O, ty
<laughs>
Macidę!
Uważaj!
Mam pięć H P! Spadam.
<laughs> Ty debilu, kurwa. Leży. Chodź tu.
Co ty kurwa?
Bandaż ci robię. Wbiegłeś we mnie, człowieku. Bandaż, bandaż rzucam. Masz.
Dobra, dobra, dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. O kurwa, cztery H P.
Masz. Ktoś tu idzie?
Podkom się miał.
Ciii.
Ciii.
Tu można się gdzieś zbudować, co ty na to? Ktoś tu idzie.
O, jeden nowy przedmiot, patrz.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Idzie do... Kurwa, dwa H P.
Le oberwał.
Ty, od razu, do, od razu dostałem item, ha?
Uciekaj.
O fuck! Zaraz padnę.
Nie padniesz.
jeden H P, jeden H P.
Zaraz cię podniosę, poczekaj.
Zaatakował.
Masz tu dzidę. Wooden spear.
E, zrób zamek, zrób zamek. Zamek, zamek, zamek rób.
Czekaj, code lock, code locka zrobimy.
Szybko, ktoś tu idzie.
Code...
Idzie ktoś.
A, słyszę, słyszę. Dobra, to zabijemy go.
Rób drewniane wszystko, drewniane, tak cały tak rób, rób drewniane.
Oj. Ale...
Dwóch typa jest.
Nie mam drewna!
Co ty pierdolisz?
No nie mam.
Ja pierdolę.
Ej!
Sadzać się będą chyba.
Halo, słyszycie mnie?
Czekaj, kurwa, bo się napierdalamy, ty gadasz jakieś głupoty.
W dupie mam, kurwa, twoje.
Spierdalaj.
Się kurwa słabi.
Podsadź mnie, lecę po drewno. Stój. Skacz. Nie ma nikogo. Siedź z tym kluczem tam lepiej.
Ej, coś zrobiłem ze swoją bluzą, ale nie wiem, co z nią zrobiłem. Wszedłem do gry i dałem break, coś tam, coś tam. Fo...
Rozjebałeś się.
Jak ją rozjebałem?
Rozjebałeś się na części.
Masz krawcem, patrz.
Bluza za ile? Za jaką kwotę?
Masz.
Dwa i pół, ale nie, nie dało mi ani kurna, ani...
I chillsa, no nie?
No to dostałeś pewnie jeden klota za to.
Otwórz.
Co?
I wór.
Idę pozbierać materiał.
Uważaj! Uważaj!
What the fuck? Dwóch typa!
Oberwał.
Dostał jeden kamienną. Dostałem, leżę. Eda dostałem.
O, czternaście H P. Mam pięć H P, siedzę w środku i nie mogę nic zrobić. Chyba poczekam, aż odejdą.
Oklota.
Może raka cycków, kurwa.
Nie wiem, gdzie biegniemy, ale się fajnie. A tam fajna skała, zbieram ją?
No, P M S jak zawsze przygotowany na wyprawę, żeby ci w stopę jebnę.
Róbcie mi kilofa.
Nie, ty osłaniaj.
O niedźwiedź, dawajcie go na pyra.
Kurwa, leci ci jebany.
I gdzie on jest?
Nie trafiliśmy.
Dobrze.
Jaki fart.
Jest tu gdzieś woda? Jest, o. Przy wodzie można by się... Oj, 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 jak pięknie.
Ty, luknijmy, może da się wskoczyć. Ty, góra otwarta. Aha, ja pierdolę. Ale jestem głupi.
<laughs>
Ja.
Drzwi są kurwa otwarte. Ej, mam gościa, mam gościa, mam gościa.
Gdzie?
Gdzie wy jesteście, bo on daleko jest, ale można...
Wracamy do ciebie. Tak, widzę cię.
Za wami jest koleś, stójcie. Czekuj się. Jest, widzisz?
Aha. Oberwał.
Dostał, leży.
<laughs>
A, biorę go tak.
Fuck you.
Jeszcze jeden, na skalę.
Dobra, nie.
Biegnie, biegnie polaną.
Tak, widzę.
Jakiś dał jest, kurwa?
Wróćmy go. Tam jest po lewej, po lewej, po lewej, ej.
Co on?
Strzela tam po lewej.
Jeszcze jeden jest, no.
Idą. Dostał w łeb. Trafcie go raz.
Oberwał. Który to on? O ch...
O chuj.
Dostał?
Oberwał, leży.
Pierdalamy.
Leży, kurwa.
Dobra. Spadamy. Mamy to, co chcieliśmy i tyle. Jest trzech, co?
Ej, co jest?
Leczę się. Kurwa, dostałem pety. Leczę się.
Oberwał. Oberwał, leży.
Berwał. Nie podchodź, albo po...
Kurwa, leczę się. Fuck, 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 czekajcie chwilę. Okej.
Patrzeć na drzwi, ja tylko musisz zlutować.
Patrz na drzwi.
No, ale chodź Kasior do nas, biegnij.
Ktoś luka z drugiej strony.
No jestem za, przed wami, tu. To ja, to ja, to ja, to ja, kurwa.
Na skałach jest.
Mówię, że jestem naokoło. Ciii. Otwarte jest.
Dobra, nie, nie, nie.
No otwarte, ale tam jest. Nie wchodź, nie wchodź, bo nam się otworzy drugimi drzwiami i wcelowany jest.
Kasior, kurwa, odpuść.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Dostał panie, dostał panie!
Wyjdź. No co ty pierdolisz?
No, <laughs> a zamknął nawet.
<laughs>
Przez krzaki.
Zabijesz go?
Ja się wrok nie...
Kto jest dzidą? Kto jest dzidą? A, to oni, to oni, dobra.
No nikt.
Dostał znowu? Znowu się schował.
Dobra, jeszcze.
Podchodzą, podbiegają do was.
Nie.
Uwaga.
O kurwa, no!
Jest bania. Ode mnie banię dostał.
What the fuck?
Halo?
No.
Dobra. <gasps> Zrajdowali nas!
Co?
To!
Co?
Ja rób trzy śpiwory.
Ja robię dwa, nie mogę więcej.
Czego?
Mam sześć klota.
Kurwa, było ponad sto, na chuj wy ten plot wytrzymuje, kurwa. Na jakieś kurwa ubrania wasze.
Słucham? Słucham?
Co?
To kurwa
Słucham? Słucham? A... Spójrz do skrzynki.
Zrajdowali nas!
No. No. <laughs> No właśnie. Kurwa, zrajdowali nas piętnaście sekund temu, ten już o tym zapomniał.